Kurwa, nie, nie, trochę nie teraz to wygląda, co ty odwalasz tymi.
Cicho, bo się nagrywa.
Zawodnicy zdali meldunek. W tej chwili przygotowują się do startu w ćwiczeniu bojowym.
Władek? Władek kim jest, kurwa?
Są to zawodnicy z Ochotniczej Straży Pożarnej w Prochowicach.
Kółko i, i ten. <laughs> I kropka.
Na torze numer jeden. Sędziowie sygnalizują gotowość.
Poszli.
I start. Zawodnicy starają się jak najszybciej zbudować zasilanie.
Władek węża rozwija, <laughs> kurwa, prostuje.
No, coś tam, kurde, motają się.
Eee, kopyto ma pompa. A wąż mu wyleciał z ręki.
Widzimy, woda jest już podana, przeszkody na pierwszej linii strącone, na drugiej linii podana woda, pachołki także strącone i następuje zasygnalizowanie zakończenia ćwiczenia. W tej chwili dowódca drużyny z Ochotniczej Straży Pożarnej z Prochowic omówi ćwiczenie bojowe z sędzią, natomiast na torze drugim przygotowuje się do startu w ćwiczeniu bojowym.